Ponad tysiąc sportowców zostało w ubiegłym roku objętych szkoleniem w ramach wojewódzkich reprezentacji. Zachodniopomorskie wsparło finansowo realizację dwudziestu ośmiu zadań publicznych oraz organizację prawie stu imprez sportowych.
Z punktu widzenia e, wydziału, z punktu widzenia samorządu województwa wydaje się, że udało nam się, e, udało nam się wykonać zaplanowane wszelkie przedsięwzięcia związane z dofinansowaniem sportu, no bo taka jest rola przede wszystkim samorządu województwa.
W ramach projektu Moje Boisko Orlik dwa tysiące dwanaście zostały utworzone trzy nowe orliki dofinansowane z budżetu województwa.
Zakończył się e, wielki program Orlik dwa tysiące dwanaście, jak wiemy, i tutaj chcę powiedzieć bardzo wyraźnie i dobitnie, zachodniopomorskie dzięki działaniom samorządu województwa zachodniopomorskiego jest w czołówce województw w Polsce. Liczba stu osiemdziesięciu orlików w całym województwie to już nie tylko lekcje W F u, które przebiegają w o wiele lepszych warunkach, ale myślę w jakiejś perspektywie także oczywiście rozwój sportu tego kwalifikowanego.
Podczas spotkania nie zabrakło oczywiście sportowców, a wśród nich paraolimpijczyków, którzy w dwa tysiące dwunastym roku zdobyli wiele nagród i tym rozsławili nasz region na świecie.
No oczywiście są to bardzo ważne spotkania, bardzo fajne podsumowanie za rok ubiegły. Oczywiście dla mnie jest to szczególnie miłe ze względu na moją obecność na igrzyskach w Londynie. Aczkolwiek to jest, te, te spotkania są oczywiście coroczne i jest to bardzo fajne, przyjemne.
Niewątpliwie był to niezwykle ważny dzień dla sportowców, którzy codzienną pracą i wysiłkiem przyczyniają się do rozwoju sportu w Szczecinie i do swoich osiągnięć.